Dzień dobry Państwa. Nagrywam po to, żeby to wszędzie udostępnić. Dzwoniłam kilkakrotnie na linię Vectrę. Mieli zrobić korektę na dwieście siedemdziesiąt jeden złotych i osiemdziesiąt groszy, tak jak liczyłam z Kubą Kisiel. I do dzisiejszego dnia nie zrobili tej korekty. I, i jestem w kropce i nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Dzwoniłam tam kilkakrotnie. Ten pan z telefonu też mówił, że będzie zrobiona korekta, że będzie tyle, ile obliczone jest z tym panem Kubą Kisiel. A mało tego, jeszcze ten Kuba Kisiel zablokował mnie na Messengerze i nie dochodzą wiadomości. I dlatego chciałam ostrzec ludzi, żeby się nie wplątywali w takie bagno i nie łapali się na kłamstwa, bo pierw są mili i tak dalej, a później y, klienta y, olewają, nie są mili, y, podnoszą faktury, jak się im żywnie podoba, jeszcze bezczelnie kłamią. Tak samo robi Orange. Pierw y, obiecują, że będzie jednolita kwota taka i taka, tak jak z Vectrą, że ten Kuba Kisiel obiecał, że będzie jednolita y, faktura y, miesięczna, że nie będzie podnoszeń i tak dalej, a tu się okazuje, że robią tak samo jak Orange, podnoszą y, rachunki, jak się im żywnie podoba, bo im za mało pieniążków, bo chcą się nachapać jak najwięcej, jak w Orange. Dlatego ostrzegam ludzi, żeby się nie wpakowywali w takie bagno, jak ja się wpakowałam. Zaufałam temu Kubie Kisiel i się rozczarowałam nim. Bardzo się nim rozczarowałam.